Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić człowieka, który w zamian za potęgę sprzedałby własną matkę, a mianowicie Kruka. Jest to postać występująca w pierwszym Gothicu oraz Gothic 2 Noc Kruka. Najpierw był magnatem w starym obozie, a następnie wybrańcem Beliara. Za magiczną barierą miał duży udział w Wielkim Buncie, dlatego też stał się prawą ręką Gomeza. W pierwszym Gothicu jest jednym z najpotężniejszych ludzi w starym obozie, największym z trzech obozów Górniczej Doliny. Zajmuje się handlem ze światem zewnętrznym oraz zarządzaniem wydobycia rudy. Jako prawa ręka Gomeza jest jego pośrednikiem i wszystkie sprawy załatwiane są poprzez niego. Tylko on może wyrazić zgodę na spotkanie z Gomezem. Poza tym zajmuje się cieniami, między innymi zlecając im zadania. Bezimiennemu powierza misję szpiegowania ludzi z Bractwa Śniącego. Kruk jest wyjątkowo niemiłą i arogancką osobą, choć po przyjęciu do starego obozu może wydawać się zupełnie inny. Bezimienny po wykonaniu zleconej przez Kruka misji stwierdza, że nie potrzebuje takich przyjaciół. Jak wszyscy w starym obozie, jest wrogo nastawiony do Beziego po czwartym rozdziale. Po upadku magicznej bariery wraz z Thorusem zebrał pod sobą sporą grupę ludzi, a następnie uciekł z Górniczej Doliny. Ze starego obozu dołączyli do nich m.in. Bloodwyn, Fletcher, Huno, Fisk, Scatty, Snuff, Dexter oraz Senian z nowego obozu i Fortuno z obozu na bagnie. W międzyczasie przemówił do niego Beliar, wybierając go na generała swoich przyszłych armii i rozkazując mu zdobyć szpon Beliara. Wyruszył do zapomnianej części wyspy dzięki pomocy piratów. Odnalazł ruiny domu kasty wojowników, gdzie znajduje się również świątynia Adanosa. Wysłał Dextera, aby uprowadzał ludzi z miasta Khorinis i jego okolic, by pracowali przy odkopaniu świątyni oraz w kopalni złota. Później zaś odszyfrowuje zapisane na kamiennych tabliczkach zapiski z poszczególnych kast mieszkańców Erkendaru oraz kontaktuje się z Kardimonem, głównym kapłanem. Wewnątrz świątyni Adanosa wymyka się ścigającemu go bezimiennemu i zdobywa szpon Beliara. Od tej pory Kruk cały czas spędza w świątyni, modląc się do swojego nowego boga. Niedługo potem odnajduje go główny bohater i po krótkiej rozmowie zabija, zabierając miecz.
Teraz, jak zwykle zresztą, czas na garść ciekawostek na jego temat. Takich jak to na przykład, że w Gothic 2 Noc Kruka jego zbroje noszą również Quachodron i Rademes. W modyfikacji Requiem, razem ze szponem Beliara, ma przy sobie Uriziel, za pomocą którego naładował szpon. W Gothic 2 Noc Kruka ma 666 666 punktów many. W modyfikacji Elhiver Edition podczas walki z nim, gdy poniesie odpowiednio duże rany, uleczy się całkowicie, po czym przyzwie dla pomoc dwóch pomagierów. W grze Wiedźmin istniała postać o imieniu Kruk. W tej samej grze występuje pancerz o nazwie Zbroja Kruka. Dziękuję wszystkim za uwagę. Nie był to zbyt długi odcinek, ale mam nadzieję, że mimo to ciekawy. Dodatkowo zapraszam Was do łapkowania, komentowania oraz subskrybowania mojego kanału. Dzięki wszystkim jeszcze raz za uwagę. Trzymajcie się, na razie, cześć.